Cześć, witajcie, z tej strony KAES PYRO. Dzisiaj opening, unboxing paczki z sklepu Arka Fajerwerki. Jest to paczka, którą zakupiłem sobie na tych promocjach Black Friday i tak dalej. Wiecie dobrze, o co chodzi. No i chciałem ją sobie po prostu otworzyć z wami, bo są to, tak się składa, małe wyrzutnie. Małe wyrzutnie. Małe kostki w sensie. No i co my tu mamy? Zobaczmy. Dobra, pierwsza kosteczka. Kosteczka UFO Killer od Superpowera. Importerem jest Superpower. Czas strzelania to około 12 sekund, strzałów 9 i kaliber 20 mm. Taka mała kosteczka idzie. Cyk. Następną kosteczką jest kolejna malutka kosteczka, jeszcze mniejsza od UFO Killera, czyli Shark Attack. Jest to kosteczka od chwila, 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 no bo ja się nie znam. Też od Superpowera, importerem jest Superpower. Do takiej podstawki mi przykleili, wiadomo, dla ułatwienia. Strzałów też 9, kaliber też 20, nie, chyba mniejszy kaliber. Zaraz powiem. Dobra, nie chcę mi się tego teraz szukać. Czas około 13 sekund i tak, kaliber 18 mm. To jest następna kosteczka. Co my mamy dalej? Proszę. To jest kosteczka, na którą czekałem zdecydowanie najbardziej. Jest to kosteczka Optic od Pyromaxa. 9 strzałów, kaliber 20 mm. I czekałem na nią najbardziej, ponieważ na wielu strzelaniach mi się ona bardzo podobała. Chciałem ją sam sobie przetestować i będę sobie ją odpalał. No i ostatnia kosteczka w dzisiejszym otwieraniu to malutka, naprawdę bardzo tania, aczkolwiek nawet całkiem ładnie zrobiona kosteczka Guguś od importera chyba też Superpower. Tak, też od Superpowera. Mamy tu 7 strzałów, 12 sekund pokazu i kaliberek. O, właśnie, jaki to jest kaliber. Dobra, wkleję wam gdzieś, bo mi się w tym momencie nie chce. A, 20 mm, ok. No i ostatnia kosteczka, którą zakupiłem, Nie ma nic więcej. Nie ma nic więcej, także to było na tyle. Te cztery kosteczki z promocjami zakupiłem wszystkie za łącznie 50 zł plus dostawa. Także będę miał na Sylwestra. Ja lubię osobiście takie małe kosteczki, tym bardziej, że ta inflacja teraz to nie za bardzo jest <laughs> budżet na <laughs> większe sprzęty. Ale no, ja się cieszę z małych kosteczek, ponieważ <laughs> lubię je po prostu. Sprawiają mi mega frajdę. No i to było z mojej strony tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.